Cześć. Nie miałem pomysłu dzisiaj na film, więc pomyślałem o takim filmie trochę bez sensu, ale działania przycisków na moim pilocie od telewizora ze wczoraj. <clears throat> Jeśli nie wiecie, bo oglądajcie sobie odcinek 115 na kanale pierwszym. <clears throat> Czyli właśnie tym, co oglądacie. No to zobaczycie to sobie. Jak wiadomo, tym czerwonym się włącza, tym pierwszym się zmienia kanał pierwszy, kanał drugi, kanał trzeci, kanał czwarty. Jedna z ciekawostek o Kociolandzie. W każdym kociowskim domu telewizji są tylko 4 kanały telewizji, ale wszystkie pozostałe możecie sobie kupić, wydając tylko 2 złote. Bo tak zarządziła telewizja w Kociolandzie. Tak możecie zrobić. Jeden z tych kanałów właśnie jest Syberian, Syberian 2, Syberian 3, albo może nawet Hejka, Tlenka, którą wszyscy może znają, jest tam. Ale w moim kochanym telewizorku głośność się można nastawiać tutaj, przekręcając kolorką, a tym to jest przycisk do włączania go. Tak może być telewizor też. A ten jeden przycisk, ten ósmy, jest wyjątkowy, ponieważ jak naciśniecie na górę, na tą część przycisku, którą teraz widać, to jest górę. Ten bok, który widzicie oprócz tego przycisku prawo jest na prawo, na dół tak, a na lewo tak. A tutaj macie jakieś ustawienia, które możecie sobie zrobić tym przyciskiem właśnie, tym przycisku sobie. No funkcję pełni w tym pilociku. Czyli to się sprawuje nasz pilocik od naszego kochanego pilota od telewizora. No dobra, jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pa pa.